Witam was, ja jestem Blaze.pl i to jest po dłuższej przerwie naprawdę Lego gra wideo. Słuchajcie, na początku tej gry będę tu zbierać hajs, a wam się chciałbym szczerze to tak nawet wyspowiadać, bo no źle zrobiłem, bo ostatnio nic się prócz MTA nie pojawia, czy tak by niektórzy powiedzieli, nic nowego. Ale teraz obiecuję, przysięgam, iż będę, jeśli będę w domu, no bo wiecie, to są wakacje. Jeśli będę w domu, nigdzie nie wyjadę i będę w domu, to będziemy nagrywać gry. Może nawet się odcinek będzie pojawiał częściej niż raz w tygodniu, na przykład z Lego gry wideo, bo mam na przykład dni takie wolne. Wiem, powinien się pojawić w środę, a zapewne pojawi się w piątek. No ale teraz miałem w czerwcu zacząć nagrywać, wiem, sorki wielkie za to. W ogóle dzięki za dużo subskrypcji, bo już bardzo dużo mam, nie wiem, tam 70 coś. Wielkie dzięki, słuchajcie. Wrócimy, mam nadzieję, że z Redmandokiem także wrócimy do Blackmanem 47, sorry. Wrócimy do... Dobra, może zacznie się już akcja dziać w filmie, znaczy w grze, a ja już będę mówił. Wrócimy także do Splinter Cella, bo nagraliśmy jeden odcinek związany z Redmanem Blackmanem. W ogóle nie gram ostatnio, ale będę z nim rozmawiał, na pewno będziemy grali. Czy w TF-a, czy w to. Coś tam się znajdzie. Nie było odcinków, dzisiaj jest... O, wąwóz Pała Wskazów. No, połowa lipca, 1/4 wakacji prawie za nami. Nie, tak, jest za nami już 1/4, więc no.
Head for the secret tunnel.
Kieruj się do tego.
East of the city limits.
Let's just head for the tunnel.
You want me to drive into that weird swirly hole? What are you, insane?
Ej no, w filmie to było trochę inaczej.
Stop, go now!
I can't do this. That is against the instructions.
Wait, what's your favorite restaurant?
Any chain restaurant.
Favorite TV show?
Where are my pants?
Favorite song?
Everything is awesome.
Życie jest szadowe.
Oh, no.
To było dobre.
Darn, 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 darny, darn.
Ten gość mnie tak trochę wkurza, że on tak wszystko kopie. Normalnie niedawno, w zasadzie no trzeba będę was oszukiwał, wczoraj oglądałem film drugi raz. Bo oglądało się w lutym, jak była premiera. A wczoraj oglądałem drugi raz i
Why is he following me?
Uwaga, gdzie my lecimy? Jezu. Chcę zbierać hajs, żeby było prawdziwy ten. I normalnie piosenkę mam w głowie cały czas. Życie jest czadowe. Siedzi tak w głowie. Bo do tegoś trochę tego pozapominało. No wiecie, jeszcze się nie ogląda tylko jednego filmu przez całe życie. Gdzie ja w ogóle latam? Tutaj. Tak w ogóle, gdzie jest ten statek, którym oni lecieli? Co my, w Muraukokowie jesteśmy już? O nie. To będzie ciekawe. Jej. Nie pamiętam jeszcze, że w żadnej grze nie było tyle zjazdów. W ogóle były jakieś zjazdy? Taka akcja się właśnie teraz dzieje. Mamy tysiaka. Jest, mamy kolejne tysiaki. Jesteśmy dobrzy. Do góry. Nie, nie, nie zdążyłem chyba. Ale surfujemy, lol. Ale muza. Ta muza mi się podobała w filmie i w ogóle. W grze zresztą też. Oj, oj, oj. Jedziemy drugi raz. No, kamera, nie uciekaj mi, bo ja tu jadę za tym heniem. O kurde, było tam dwa tysiaki. Szkoda. No, a wracając propos gier, wiem, bo miałem nagrywać już w czerwcu, po tym jak sobie sytuację w szkole z ocenami pobrałem, bo trochę zaległem. I musiałem to wciągnąć na dobrą stronę mocy, że tak się wyrażę. I... No, jak mogłem tam wpaść? I miałem nagrywać to w czerwcu, ale wiecie, jeszcze mistrzostwa w ogóle. Oglądałem wszystkie mecze, naprawdę. Nie wiem, czy ktoś tak też tak zrobił, no ale pewnie tak, dużo jest fanów futbolu. I oglądałem mecze, no i wiecie jak to było codziennie. Tam było parę dni przerwy. No ale a to był jeszcze... To było dobry film, jak się tak da.
Wait, where are we?
<laughs>
This is so weird.
You're not the special. You lied to me.
Well, I mean, it really kind of depends on.
You're not even a master builder.
Are you?
I mean, I know what a master builder is. Why don't you tell me what it is? That way I can see if you're right.
You ruined the prophecy.
Look, I'm sorry, okay? You just made being special sound so good.
I was going to follow you to the end of the universe.
You were? Well, here's the thing. How do we know for sure that I'm not the special? We just don't know it yet.
No. Co to? Aha.
Evil robots. We have to get rid of them.
Dobra. I hahu. Uwielbiam fighty w tej grze.
The town will be crawling with more robots. We need disguises.
Like clowns?
We're in the Old West, dummy.
Oh, so rodeo clowns.
Ugh. Look out! Dynamite! Try to get more dynamite to the legs of the wind pump.
No właśnie, trzeba tego pacana jakoś unieszkodliwić.
Hurt. Right. Yeah, that's
No i wracając do serii gier, no i wiecie, to był mundial, było tak, 18, 21, no 24 to już nie będę wchodził, ale było tak, wychodziło się ze szkoły, no lekcji no nie mówię, bo już nie było, bo to był taki sezon, że nie. I... Dobra, czas wywiercić. I no wiecie, przychodziło się, załóżmy o trzeciej, było się wolnym, im się zjadło jeszcze obiad i w ogóle. Żeby to wszystko poskładać, jeszcze 18, jeszcze na dwór, to przecież były te gorące pory. No co jest? Jakiś nie, że gorące pory, że ciągło na dwór, no i się nie dało przed komputerem usiedzieć. No i mundial się skończył w niedzielę i ruszamy już, już nic nam nie przeszkodzi. No chyba, tak jak mówię, że wyjazd. To oha, trzeba naprawić tym heniem to. Chyba że mówię wam wyjazd jakiś. Ja o niczym wyjaździe nie wiem. A jak będę wiedział, to będę was oczywiście informował w audiologach albo w jakichś odcinkach. Że nie będzie mnie wtedy i wtedy i odcinków też wtedy raczej się nie spodziewajcie. Dobra, łapmy instrukcję. Także wiecie, jeszcze raz was przepraszam. Myślę, że mi wybaczycie. Mam nadzieję.
Hey, an instruction
Jak nie, to proszę was, żebyście mi wybaczyli, więc nie macie wyjścia, musicie mi i tak wybaczyć.
on the wagon.
Dobra, tu na razie nie możemy. Tu teraz mamy do tej stodoły. Dobra, trzeba tą panienką tu skoczyć. LOL, ta muzyka jest czadowa.
I'll open the section.
<laughs>
It's full of angry robots. What should I do?
You are just unbelievable.
O, instrukcja.
Thanks.
The rest of the instructions. Leave this to me.
Whatever.
Szkoda, że nie ma po polsku. Że nie mówią klocki po polsku. Ale to jeszcze w żadnej grze Lego tak nie było. Jak mną miotł. Jak mną zarzucił. Idź pan spać. Dobra. Budujmy. No na beczce raczej się nie da siedzieć. Ale czas leci.
Yes, there are costumes in here.
Don't look, I'm changing.
Wow, we got a proper Wild West six-shooter. Pew, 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 pew.
Oh yeah, this seems like a safe idea.
I wonder if I'm a crack shot. I should try shooting some targets.
Żartujesz. Jeszcze te roboty muszą, Jezu.
Ah, robots, wild style. I mean, partner.
Aha. To znaczy, partnerko. Oj, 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 sam się wtakowałem w te tarapaty. Także chyba już to będę ostatni raz mówił. Proszę was jeszcze raz gorąco o wybaczenie. Mówię, jeśli nie będzie odcinków, to będziecie o tym poinformowani, że nie będzie, albo wyjazd. No, bo wyjazd niezapowiedzianych raczej nie przewiduję. Będę o tym wiedział, to będę was informował.
Get that barrier up?
Idziemy. Pakujemy się do miasta. Aha, trzeba jeszcze tych pacanów chyba zestrzelić. A nie tutaj. <laughs> To nie, to... Teraz. Hop, hop, hop. Tyw, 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 tuf, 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 tuf. Tuf, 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 tuf. Szkoda, że tego w filmie tak nie było. A jak było, to nie widziałem tego momentu. Dobra. Czas napędzić kunika.
Yeah, it's working.
Jedz, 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 koniku, jedz.
Come on, we've got to find Vitruvius.
Bo jak będziemy tak lamić, to nas jeszcze bardziej nie będą widzą.
Hey, listen, you think you can explain to me, like, why on Earth like this and what those big words in the sky were all about and, like, where we are in time?
Dobra, słuchajcie, co oni tam mówią. <laughs> To było dobre.
Well, Rimburg is one of many realms in the universe. There's also this one, Pirates Cove, Knights Club, Vikings Landing, Clown Town, a bunch of others we don't need to mention.
Mm-hmm.
All the people of the universe were once free to travel and mingle and build whatever they wanted. But President Business was confused by all the chaos. So he erected walls between the worlds and became obsessed with order and perfection. And he stole a mysterious super, super weapon called And he hired Bad Cop to hunt down all the master builders who were always changing everything.
The Kragle!
And those of us who remained, well, we went into hiding, built a tunnel to survive. And we searched for the piece of resistance, the only thing that can stop the
Kroplej.
Kragle. I know that. It might have been that cop. He said something about the Kragle. President Business was going to use the Kragle to end the world in 3 days. Yeah, I can't make any sense of it.
Taco Tuesday! I knew that was suspicious. There's no time to lose.
Tako wtorek.
We must find Vitruvius and get to the office tower before it's too late.
O ile się... Życie szanowane, na, na.
All you have to do is blend in and act like you belong here.
Ah, perfect. Well, hi there, I'm a cowboy.
A ludzie nawet nie widzą, że my się bijemy z tymi robotami.
Get to him.
I'll find a way.
A ten czego tu chce?
Oh, brother.
Wiecie co, wejdę sobie na... No Jezu, ten jeszcze nim tu musi bić. Życie. Ej, to jest fajne takie w stylu Daleki Wschód. Zachód, Boże. Ciekawe, czy jest Daleki Wschód. No, Rosja. Może rację mam. Zaraz pokonamy tu wszystkich, łącznie z barmanem. O, o. O, ten gościu.
Watch out! He's got dynamite.
And he's really clumsy.
Okay, I better find a different way.
No wypadł. Uważaj. Co robimy? Aha, rozumiem. Tylko gdzie tu stanąć? Aha, okej, rozumiem. No Zeniu, chodź tu, bo on tu musi nas rzucić. Dobra, leci.
Życie jest czadowe, życie jest czadowe. No, zawsze jest. Badum, badum, badum. Kiedy życie nie jest czadowe, to nie jest czadowe. Myślmy logicznie, brachu. Oj, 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 oj.
Oh, thank you.
Dziękuję. A teraz on będzie bił. Nie wiem, za co ty mu dziękujesz. O kurde, dynamit. Dobra, idziemy. O, ale mnie wziął na hit. Ty, Zeniu, idź stąd lepiej.
That's enough out of you.
Ile mam celów? Zeniuś, chodź tu. Aha, ale on tu nie skoczy. Może nie musi. Też tak myślałem. Typ, hip, hips. Tuf, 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 tuf. Tuf, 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 tuf. Tuf, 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 tuf. Hajs. Nie wiem, czy nam się uda osiągnąć ten tryb. O, chociaż mamy 70%. Idziemy. Jesz? To szybko. On się wydaje gruby z tym klockiem oporu, co nie? Aha. To jest chyba jedyna piosenka w tej grze.
Petrovius.
Who? I've never heard of that man, whom I am not. Who are you?
It's me.
Meet me upstairs in 10 seconds.
Za 10 sekund. Jest! Poziom ukończony, tryb gry swobodnej odblokowany. Emmet Cowboy. Nawet szybko, słuchajcie, 18 minut blisko. Powiem wam kiedy. Żyleta Cowboy. Imcią fury kloc budowa. Teraz 18 minut właśnie. No już dwie. Poszukiwacz. I już 5 sekund. 18 i 10. Witruś. Aha, bo będziecie mieli jeszcze intro, to będziecie mieli trochę więcej sekund. No tak, niż mój ten. Niż mój stoper, co sobie tutaj włączyłem. No nie udało nam się niestety zdobyć trybu. A widzicie, no takie krótkie odcinki 20-minutowe, no to 68. A zdobyliśmy to miejsce, żeśmy lecieli, więc juhu! Ile będziemy mieli? 6 tylko. No nic. Kontynuujmy, żeby jak nas jakiś filmik nie ominął.
O, ale schizy. Czekaj, wiem, że mamy iść gdzie indziej, ale tepniemy się. Ziu. Może hajs się zbierze. Klosburg. Dodatkowy pokój. Tu będzie ten humor kukukowo. Tu będzie pewno wieża tego Zenia, a to nie wiem. Czekajcie, w dodatkowym pokoju jeszcze nie byli. Tepniemy się tam. Łodzio, miodzio. Witruwiusz. Żleta i ten Zeniek, Emmet tam jest. Dobra, czy bym tak skończyli, żeby nie było 25 minut zaś. Mamy niecałe 20 minut już. Macie tam jeszcze nieco, czy jakieś 10 sekund albo 20, więc... Nie no, 20 może nie. Dobra, szybciej, tepajcie się. Tam zostaniemy już, tam się postaniemy właśnie w tym dodatkowym pokoju. Także słuchajcie, jeszcze raz was proszę o wybaczenie. I naprawdę teraz już mówię, że jeśli nie będzie odcinków regularnie, to tylko przez to, że mam wyjazd. Jeśli musimy skończyć przynajmniej Lego Emmet, w sensie Lego Emmet, Lego Movie, Lego grę wideo musimy skończyć przynajmniej przed rokiem szkolnym, czyli bo w roku szkolnym, a to jeszcze będziecie wiedzieć, jaki będzie rozkład filmików w roku szkolnym. O matko. Aha, to jest ten. No, mózg tego Zenia. Tego, no, Emmeta. To jest jego mózg przecież. I wyobraźnia? Ha! W sensie jakiś pojazd. Dobra, no fajnie. To przyjdziemy tutaj już pod koniec, albo jak będę mieć 100% gry. Dobra, to tak jak mówię, będziemy się teraz już starać, bo... Tepamy się? Dobra, skończymy tutaj wyobraźnię naszego przyjaciela. Dobra, więc proszę was jeszcze raz o wybaczenie i odcinki już będą. Jeśli nie, to wy będziecie o tym wiedzieć wcześniej, że nie będą się pojawiać, bo będę mieć wyjazd, bo raczej niezapowiedzianych nie przewiduję. No to... A dużo tych wyjazdów nie będzie. <laughs> Może... Dobra, nieważne. Jeszcze będziecie o tym wszystkim wiedzieć. Dobra, to jeszcze raz. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie w górę. Do zobaczenia. Ja się z wami żegnam. Cześć!